Nie, on już leży.
Dzisiaj gramy ruchome strefy. Zostawiajcie łapki w górę oraz subskrypcję na moim kanale.
Pozdrawiam wszystkich.
Dobrze. I kto...
Pozdrawiam wszystkich oraz moich kolegów, z którymi teraz gram i pewnie mnie nie zabiją, więc
No.
Ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś, więc to się buduje. Czekaj, ej, to ja, to ja!
Kto?
To ja jestem! To ja jestem, nie strzelaj!
leży jeden.
Słynny!
Proszę Państwa, Ola już leży.
To ja! Słynny to ja, on tam jest. No słynny, co ty robisz?
Dobra, dobra.
Ej, Kuba, nie ma zabijania.
Dobra. Sorki, ale ja nie wiedziałem.
A i nie ma kolapsowania od razu, nie ma kolapsowania.
Jest, kolapsowałem.
Jeśli zobaczę kolaps... Nie ma. Co ja robię?
No słynny mnie zabił.
No, sorry warzywniak.
Co on tam robi?
Ja do ciebie gadam, że to ja. Cholery jasnej. Ty to przegrasz, słynny.
Ja może będę grał z innym kolegą.
O, ale dostał.
Z jakim cudem? Ej no!
Nie ma kolapsu.
Nie ma kolapsowania.
Potwierdzam.
Nie!
Potwierdzam oczywiście.
Wow, prawie zginąłem.
O, to dobrze, chyba.
No nie.
Nie? No to dobrze. Tu masz dziurkę. Wejdź do tej dziurki. <laughs>
Daj mi potem wypić, byku.
Ej, macie ten kilo z bałwanem?
Tak, mamy.
Wow, trochę.
Zobaczymy, kto to wygra. A pewnie nie ty, słynny. Ale wiara w ciebie. <clears throat> Co ty robisz? No słynny, on ci zaraz ze snajpy... Mówiłem, że on ci zaraz zdejmie, bo ty sobie stoisz. Ten se po to ale ty... <laughs> Do skillofa, dawaj do skillofa.
Ha, ale go dojechałem!
Yeah. Skillofa.
I to właśnie teraz dojechałem go z kilofa. Ej, teraz wy wszyscy na mnie, a nie wy się zabijacie.
Dobra. No ale słynny mnie zabił. Uwaga, ja się buduję schodami. Tutaj jest u mnie. Nikt tutaj. Kto to robi te piramidki?
Ja robię.
To ja spierdzielam. Ej, pomocy! Ziomki, pomocy.
Dajcie zaprosić kolegę.
A ja sobie statystyki nie ustawiłem. Ej.
Kuba, zabić cię? Dobra, ja cię zostawię, bo chcę z tobą 1v1.
No. Dobra. To weź mnie zostaw.
Tylko sobie wypij, weź sobie łybę wypij i uważaj, bo idzie już burza.
Poczekaj.
Ja ich idę pozabijać.
Dobra.
No chyba śnić.
On tutaj słynny koło mnie, uważaj słynny, ja jestem koło ciebie, nie? Dobra, to ja już będę się chował przed burzą. Jak ja by co, to ja jestem za słynny za tobą. Tutaj ja jestem za tobą.
Ole już ma już ten, obity jest cały.
Dobra.
Ja ciebie nie zabiję, słynny. No nie.
Ale to ty wam... Oj.
Gdzie jesteś?
Cholera w słynnego, dawać go.
Sam się zabudował, ja nie mogę.
Kto? Olek?
No. Ojeju.
Kto został?
Nie wiem, na razie...
Ale poczekaj.
Syny.
Ja i kto jeszcze?
Ja Kuba, ty mnie nie dotykaj nawet, bo ja cię ten... Ja chcę z tobą 1v1.
Dobra, dobra.
Albo nie, dotykaj mnie, dotykaj mnie.
Nie, dobra.
Pomóż synow, no, Kubie, Kubie 2 zabić mnie.
Nie. Ja będę czekał. Dobra, ej, ja tu jestem. Ja pomogę cię zabić. Jego.
No
Nie, nie
Kurde.
ej!
zabiję go.
Ej, no!
Ida w łeb.
Ej, nie mówiłem,
I co? Za to, że ty mnie zabiłeś.
ty miałaś syn... Aha, dobra. To tak się bawicie?
Za to, że mnie zabił. Karma wraca, tak?
A, w sumie no.
Dobra, no dobra, zobaczymy w kolejnej rundzie.
Ja mam pompę w ręku. Dobra. Zobaczymy. O, tu jest obszar burzy. On ma przewagę, bo on jest na górze.
Mam high grounda.
Nie? Dostał. 33.
Dobra, ja ci tam już zjeżdżam. I się nie będę z
Dałem.
Ale ty dostajesz 100 z bomby.
tobą bawił. No nie ma na high grounda. Weź tutaj podejdź do mnie, daj high grounda, chodź tu.
Kurde. A jestem drugi, a Olol ostatni.
Dobra, teraz daję Olowi spokój, żebyś nie był...
Nie.
Tak, ja mu go nie zabijam nawet. Bo chcę, żeby...
No dobra, to ja go też ciebie, Olo, nie zabijam. Dobra?
No ja cię też. No
Nie
Kto to jest
jakiego
no, spokojnie.
koło mnie?
no warzywniaka zabiję.
No to jest Zusia, tu jest koło mnie chyba.
Nie, kurwa.
To ty jesteś?
Kto inny, kurwa mać?
No weź!
Chodź tutaj!
Kurde, bo ja nie widzę, co ja buduję! Ja nie widzę, co ja buduję!
Aha, dobra, sorry.
Ja buduję co bądź.
No skopa mu walłem.
Tę rybę wypił. No.
Kto mnie podjeżdża?
Na pewno nie ja.
Ja.
Słynny, na stówę słynny.
No ja nie.
Kto mnie podjeżdża? Przepraszam bardzo. Bo tu nikogo nie widzę.
Nie ma kolapsowania.
O kurde.
Właśnie, nie ma. Gdzie wy jesteście?
No ja jestem poza strefą.
A, tam jesteście, kurde. Nie ma zabawy.
Tu jest Olo.
Ej, to był kolaps. Nie ma kolapsa. Ostatni...
Olo!
Jeszcze
Spokojnie, to ja!
raz ktoś mnie skolapsuje, to mu spadam, walę mu bombę.
Słynny zabił Olo.
Aha, słynny, co to było?
Dawaj słynny 1 na 1, słynny. Dawać 1 na 1. Wszyscy na wszystkich.
No ID, chodźcie!
Na 1 na 1.
No Jezu, ja... Jezu!
Jak ja lubię to robić!
No ale ja nie wyjąłem pompy!
A ja ci chciałam z awki walnąć i nie dałam rady. A mój skin biegnie. A Jezu.
No a ja strzelałem z awki.
Ej, dobra, kiedy się to... O, jest, dobra. Gramy, byki. Chyba... Co się stało? A, dobra, jeszcze.
Ja rozpoczynam grę, elo.
Dobra, dawaj. Robimy tak, czekaj.
Cicho.
Zobaczymy, jakie mamy te. Mamy pompę PM-a.
O, teraz ja mam wyśmienite bronie.
No to ja to samo mam. Macie wszyscy to samo. Gdzie wy jesteście? Awka, ja pierdolę. Jestem Bogiem. To mnie chce. Kto tak się buduje z tego? To jest Olo, na pewno to jest Olo. Bo kto inny? O, 105 na łeb został.
O.
Debile się biją.
Dajcie zbudować to. Boże, czemu wszyscy na mnie?
Olo, zostaw go! 105 został! Ło! Znaczy srymny został. 105, nie? Srymny! Jep! I zginął.
Jezu.
Co to było? A Kubaczek się kampi! Gdzie on jest?
No bo on kampi.
Kogo słynnego!
No kurde!
Dawaj, mamy 1 na 1.
Gdzie on jest? No chodź.
Tylko że ja się nie buduję. Weź się nie buduj, bo ja nie widzę budowania no, swojego.
Jeju, spadł mi.
Ja nie wiem nawet, co ja buduję.
Ja! Zostaw mnie, byku, zostaw. Bo to się źle skończy. Jeszcze 50 piję. Dawaj, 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 dawaj. Jest, dobra.
Kurde, jakie kwiatki debilne. Co ty masz? Jest czerwony kwiatki. O, dostał. No ja sypuję rybę.
Ojej, już cieszysz się?
No chodźcie na ID.
No czekaj, jeju. Bessie! Czekaj, ej, ja mam... Dobra, zabij mnie, masz, zabij mnie.
Wygrałem.
Warzywniak znów mnie zabił. Jezu, ja z Emki strzelam.
Jestem.
Dobra.
Heavy AWP, Heavy AWP jest.
No Jezu, no.
Łamie słynny.
Kurde, wszyscy na mnie.
Łamie słynny. Ja na ciebie, ja na ciebie.
Dobra, warzywniak.
<laughs> Warzywnie.
A widzisz, nie dla psa kiełbasa.
Dobra, ja ci tylko jeden raz zabiłem, a ty już mnie z 4 razy już zabiłeś.
To dla pana.
Yeah.
O, idzie Fabian. Który to i skąd? Od tyłu! Skąd oni podjeżdżają mnie? Nie ma, nie dla psa kiełbasie. Kto to? Ciocia?
Jezu, ja myślałem, że to heavy, a WP jest. A tu jakiś gówno.
Ale został bombę od kogoś.
Od Olo! Olo jest w burzy. Kurde, ja musiałem przeładować. A teraz kto został?
Ja i ten. No.
Jolo.
Olo, no, co za kolaps nie ma, ostatni raz.
Nie ma kolapsowania. Nikt nie kolapsuje, tylko ty, Olo.
O ja, jeszcze się sam... Ajajaj. Nie dałbyś rady ze mną, byku.
Chwila.
Co nie? Gdzie tutaj ktoś jest?
A w końcu Fabian tu idzie do mnie?
Dajcie mi jakieś...
Spokojnie, bo ja muszę coś zrobić. Ja muszę coś zrobić. Ja jestem bez ruchu, bez ruchu.
A, tu cię strefa zeżre.
Jak mnie warzywniak będzie atakować, to ma...
Jakiś kabel w aucie, co to jest za kabel? Może być do ładowania tego.
Spokojnie!
Dobra.
Dwie karty.
Ja. To mnie atakuje.
Po tej rundzie... Chodźcie na ID po tej wiecie,
Pan wrócił?
No.
po tym meczu.
Gdzie on jest?
Kto mnie zabił? Aha, burza.
Aha, to ja zostałem scenny.
Kto mnie zabił? Aha, burza.
<gasps> Co ja?
O, taki jest.
A co ja ci nic nie wziąłem?
Kurde.
Ale 162 zostałeś.
Dobra, dawajcie, idziemy na to ID.
Dobra, to ja już wyszłem.
Zgodzę się, zgodzę.
Dobra, chodźcie tam, gdzie...
Już mam wyjść?
Aha, lobby się zmieni. Aha, dobra, no. Chodźcie tutaj, gdzie jest tam, gdzie były ruszane strefy, tylko ja zmienię na ID. Już.
Dajcie chwilę.
Ej, kto? Wyjdźcie!
Jestem. Czekajcie.
Dobra.
Gdzie mam wejść? Ale będzie 1 na 1?
Czemu ty ich nie rozmieściłeś jakoś?
Tak, ID to 1 na 1.
Dawaj słynny.
Chwila, nie czekajcie, bo ja będę jadł obiad teraz.
No pewnie kurtkę ściągnął.
Więc mnie nie bijcie, nie bijcie mnie, okej?
A gdzie jest kurtka?
Dobra.
To ja idę jeść obiad.
Gdzie? Do szafy?
Idę. Dobra, dawać.
Ściągnął kurtkę, jeździł w bluzie.
Umasz to.
Cieszę, że jakby zajebali kurtkę, ciekawe co byś kurwa zrobił. W bluzie byś chodził do szkoły.
Dobra, chciałem to prawie.